Trwa 28. Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w Sportach Zimowych, którą 15 lutego w Szklarskiej Porębie uroczyście zainaugurowali przedstawiciele samorządu województwa. W kilkunastu miastach Polski, w tym 9 na Dolnym Śląsku, do 15 marca trwa rywalizacja młodych sportowców. Łącznie o podium w 14 dyscyplinach walczy 1200 osób z całego kraju. W połowie lutego na Polanie Jakuszyckiej rozpoczęły się zmagania w sztandarowej dla tej lokalizacji dyscyplinie – biegach narciarskich. To miejsce, zwłaszcza zimą, przyciąga nie tylko zawodowców, ale także amatorów białego szaleństwa. Szklarska Poręba Jakuszyce to najwyżej położony przystanek kolejowy w Polsce. Znajduje się na wysokości 886 metrów nad poziomem morza. Od granicy polsko-czeskiej dzieli nas zaledwie 800 metrów. Panują tutaj iście alpejskie warunki. Na położonej nieopodal Polanie Jakuszyckiej panuje specyficzny mikroklimat, dzięki czemu jest to najpopularniejsze miejsce w kraju do uprawiania biegów narciarskich. Śnieg utrzymuje się średnio przez 156 dni w roku, stwarzając wymarzone warunki. Właśnie na Polanie Jakuszyckiej wielu obiecujących młodych sportowców stanęło w szranki na narciarskich trasach biegowych.
7 województw, podkarpackie, prawda, no oczywiście małopolskie, śląskie, ale też mazowieckie, więc no, jesteśmy gospodarzami narciarstwa biegowego. Po eliminacjach zakwalifikowało się do olimpiady 102 zawodników.
W tegorocznej reprezentacji Dolnego Śląska mogliśmy zobaczyć m.in. Kingę Mareczek, juniorkę z MKS Karkonosze.
Wydaje mi się, że poziom teraz jest dobry, jest na mocnym poziomie, bo są zawodnicy z kadry młodzieżowej, tu do niej należę również. I tutaj no, są dziewczyny przygotowane, chłopy są też mocni w juniorach, juniorzy młodsi też gonią.
Sportowcy rywalizowali na dystansach od 1200 metrów do 20 kilometrów. Wśród nich po zwycięstwo biegli zawodnicy mający na co dzień bliżej do zimowej stolicy Polski.
Według mnie trasa jest bardzo dobrze przygotowana. Jest strasznie dużo kilometrów, no bo w Polsce nie ma takich tras drugich. I to jest naprawdę fajne dla takiego biegacza narciarskiego jak my, który trenuje zawodowo, może każdy dzień biegać po innej trasie, nie nudzi się mu. Ma dużo możliwości, naprawdę. Super warunki do trenowania, rozwijania się.
Czyli Małopolska poleca Dolny Śląsk.
Oczywiście.
Mamy w pełnię zimy, jak widać, warunki śniegowe dopisują, także w pełnej zimie zawodnicy rywalizują na trasach narciarskich.
Czy warunki panujące w najbardziej znanym ośrodku narciarstwa biegowego w Polsce są porównywalne z tym, co oferuje położone 500 km od Szklarskiej Poręby Zakopane, gdzie już od przyszłego roku sezonowo będą kursować pociągi KD?
Równie dużo śniegu jest, są inne konfiguracje oczywiście tras biegowych, inne profile, natomiast obydwa ośrodki są na bardzo wysokim poziomie i sami zawodnicy to też doceniają podczas swoich rywalizacji. Te trasy traktują jako bardzo dobre, trudne jednocześnie, ale też widać po zawodnikach amatorach, że tutaj nie tylko Polacy, ale i cała Europa rusza się, biega i próbuje swoich sił.
I bardzo dobrze, bo sport to zdrowie, a aktywność fizyczna w takich warunkach to podwójna przyjemność. Dla wszystkich, którzy po aktywnym dniu w terenie będą chcieli odpocząć w Szklarskiej Porębie Jakuszyce, powstaje jedna z kluczowych dla regionu inwestycji UMWD – Dolnośląskie Centrum Sportu.
Zależy nam na tym, żeby ten obiekt był całoroczny, nie był kojarzony tylko i wyłącznie z czym się kojarzy Polana Jakuszycka, z zimą, z narciarzami, z biegiem Piastów, z Justyną Kowalczyk. Bardzo jesteśmy z tego dumni, ale chcielibyśmy, żeby ten obiekt był również kojarzony z latem, z trasami rowerowymi, trasami rolkarsko-wrotkarskimi, no i też przede wszystkim jako miejsce relaksu i odpoczynku, bo Polana kojarzy się z rekreacją, także na tym nam zależy. Jeżeli chodzi o dyscypliny sportowe, to tak naprawdę jesteśmy gotowi przyjąć wszystkich sportowców i zapewnić im godne warunki do treningu. Zależy nam przede wszystkim na treningach wytrzymałościowych, kondycyjnych, ale jeżeli już przechodzimy stricte do tego, co proponujemy, to mamy tak, wielofunkcyjną salę gimnastyczną dla koszykarzy, piłkarzy ręcznych, siatkarzy, będzie ścianka wspinaczkowa. Posiadamy strefę spa, gdzie będzie można się zrelaksować w saunach, na basenie, ale też skorzystać z odnowy biologicznej. Mamy boisko piłkarskie ze sztuczną nawierzchnią 80 na 50 metrów, do tego bieżnię lekkoatletyczną 200-metrową wokół boiska. No i wspomniane wcześniej trasy rolkarsko-wrotkarskie wyasfaltowane wokół stadionu, strzelnica biatlonowa, do tego dochodzą siłownie, w których będą też profesjonalne siłownie dla zawodowców z hipoksją, czyli możliwość trenowania z obniżoną zawartością tlenu, trenażery dla narciarzy biegowych, więc w środku lata będzie można do nas przyjechać i poczuć klimat alpejski.
Dolnośląskie Centrum Sportu miało być ukończone kilka miesięcy temu. Niestety te plany trochę pokrzyżowała pandemia. Nie bez winy jest także pogoda.
Przyszła zima troszeczkę wcześniej do Jakuszyc niż jak to miało zwykle co roku w grudniu. Tym razem przyszła w połowie listopada. Nie udało się generalnemu wykonawcy zakończyć wszystkich prac na terenach zewnętrznych, wylać nawierzchni bitumicznych plus zakończyć części chodników. I tak naprawdę możemy do tego wrócić dopiero jak zejdzie śnieg. Poziom zaawansowania prac w środku jest ponad 90%.
Część przestrzeni mamy już wykończone, tak jak salę gimnastyczną, czy właśnie wspomniane miejsce, w którym się znajdujemy, strefę spa. Zostały tak naprawdę ostatnie elementy do wykonania.
Otwarcie kompleksu, który będzie służył nie tylko sportowcom, ale i turystom, którzy w Jakuszycach mają całą gamę możliwości spędzania wolnego czasu, zaplanowane jest pod koniec roku. A już w najbliższy weekend zachęcamy do wycieczki z kolejami dolnośląskimi do Szklarskiej Poręby za połowę ceny, by chociażby odwiedzić stanowisko KD na Ski Arena Szrenica. Tam będzie się działo naprawdę sporo. Więcej szczegółów na temat promocji KD Powrót Gratis znajduje się w aktualnościach na stronie www.kolejedolnoslaskie.pl.